Dzisiaj po prostu pobiłam wszystkie chyba rekordy swoje, bo przyjechałam na uczelnię o godzinie 10:50, jest 20:50 i wychodzę właśnie z uczelni. Jest sobota, więc tutaj jest jakby otwarte do 24. Można sobie przyjść, można się uczyć, są komputery i jest masa studentów, którzy teraz właśnie robią projekty, uczą się i tak dalej. No i w tym wszystkim siedziałam ja przy komputerze. Jest mi wygodniej tutaj, bo komputery są bardzo dobre i nie zwieszają się, więc zawsze tu przyjeżdżam i tutaj obrabiam. No mam nadzieję, że te 10 godzin pozwoli mi na to, żebym jutro skończyła już edycję tak totalnie. Jutro spotykam właśnie moją grupę, żeby oficjalnie jakby zaklepać film, że jest dobry. Jeszcze tam rano zrobię pewne poprawki, więc pewnie o 10 jutro znowu tu będę. No ale dzisiaj te 10 godzin myślę, że to były konkretne godziny, że rzeczywiście zrobiłam sporo. No ale niestety Wy na tym cierpicie. Mam nadzieję, że rozumiecie, na pewno rozumiecie. Wiem, że dobrze, dobrze wiecie, o co chodzi i no gdybym mogła, to bym cały czas nagrywała, ale wiadomo jak jest. Jeszcze tylko jutro i będę miała wolne.
No, wiecie, jak komputer działa. Komputer tak sprawia, że czujemy się ospali, zmęczeni od tego patrzenia, więc no, dzisiaj dałam popalić sobie samej, ale spałam 7 godzin zeszłej nocy, więc nie jest najgorzej. Nie wiem, czy będę miała dzisiaj tyle materiału, ile bym chciała, żeby zrobić jednego vloga. Jak nie, to po prostu coś jutro dogram i zrobię 2 dni razem, bo nie ma co dodawać 3-4 minut chyba. Zobaczymy. W każdym razie jestem jeszcze na uczelni. Ubieram się i lecę na metro, więc jeszcze zajdzie mi z godzina albo 40 minut pewnie, żeby dojechać do domu, bo jeszcze muszę iść do sklepu kupić coś do jedzenia. Jestem dzisiaj znowu na jednej kanapce, bardzo mądre, ale zaraz sobie w domu zjem jakiś obiadek. Może nie tak zaraz, ale dobra, pora iść do domu. Oficjalnie dojechałam do domu, jest 22 i to jest fantastyczna, najlepsza pora, żeby co? Żeby zjeść obiad. Tak, idę sobie zrobić mój obiad, herbatkę i zaraz do Was przyjdę. Tak, w ogóle czuję się fantastycznie. Jestem tak zmęczona, ale równocześnie mam taką energię dobrą, bo dzisiaj tak miłe komentarze mi napisaliście. Ja tak naprawdę odżywiam się po prostu energią i żyję z tej <laughs> energii chyba, bo nie wiem, jak to się dzieje, że ja po prostu na niczym jestem w stanie tak funkcjonować i tak robić. I właśnie pytacie się mnie, jak ja to robię? No tak to robię. Dzięki Wam. Dziękuję. Ajajaj. Tak bardzo mi się chce jeść, a tak bardzo nie chce mi się tego gotować. Bo normalnie żyję dość niezdrowo, czyli po prostu gotuję sobie wszystko w mikrofalówce, rzeczy odgrzewam. A teraz to mamy zepsuty talerz z mikrofalówki, więc muszę sobie to odgrzać normalnie w garnku. I wyszedł ze mnie teraz ten cały leniuch, że nie chce <laughs> mi się stać i wiecie, mieszać tą łyżką, mieszać, mieszać. I w ogóle jechałam teraz tutaj do domu i w metrze wszyscy, wiecie, pięknie ubrani, na imprezy idą. I uzmysłowiłam sobie, no tak, jest sobota. Zadzwoniłam do mojej mamy pogadać chwilę i ona mówi, no co ty, cały dzień siedziałaś w domu przy komputerze. Ja mówię, nie w domu, na uczelni. Ale jak to wiesz, w sobotę na uczelni? Ja mówię, no tak, no uczelnia też jest otwarta w weekendy. Ale w ogóle powiem wam, że było tylu studentów, naprawdę. Widać, że egzaminy się zbliżają. Po prostu akurat tam, gdzie ja siedziałam, była sekcja dla architektury, więc ludzie robili swoje projekty różnych tam, wiecie, planów, domów i tak dalej.
No i wszyscy takie, wiecie, spięcie teraz, wszyscy wszystko robią, żeby się wyrobić. Ale tak się też łatwiej pracuje nad swoim zaliczeniem, bo czuję się, że wszyscy to robią. A w domu, ja nie wiem jak wy, ale ja w ogóle nie potrafię w domu pracować czy uczyć się. Ja muszę wyjść nawet do kawiarni, ale wiem, że tam jest głośniej, ale ja muszę czuć, że wyszłam do jakiegoś miejsca w konkretnym celu i jak wracam do domu, to tutaj odpoczywam. Oczywiście ostatnio jestem tak z tym projektem zaabsorbowana, że muszę edytować też w domu, no bo muszę. Ale generalnie nie lubię, nie lubię. Dobra, może wiecie co? Bo ja zanim tego kurczaka sobie tam odgrzeję, to będę bardzo głodna. To może otworzymy sobie kalendarz sobie na to. Dzisiaj jest jakiś dzień 8. Dzisiaj w ogóle wszędzie Mikołaje chodziły po ulicach. Wszędzie, wszędzie w Londynie. Dobra, ósemeczka tutaj, proszę bardzo. I co my tu mamy? I bombka. Trąbią i tak całą noc. Czy ja jestem znowu jakaś rozmyta? Oczywiście, że jestem. A dlaczego? Mikołaju, przynieś mi aparat na święta, proszę. O, proszę bardzo, to jest dzisiejsza czekoladka. Tak się prezentuje. I w ogóle dziękuję za wszystkie pytania, które do mnie dzisiaj wysłaliście na Instagramie po wczorajszym vlogu. Naprawdę super. Było takie jedno śmieszne pytanie. Kiedy sobie znajdziesz jakiegoś chłopaka? Wiecie, ja tak naprawdę powiedziałam sobie kiedyś, że ja w ogóle, w ogóle nie będę na tym kanale dodawała nikogo, z kim ewentualnie byłam w jakimkolwiek związku, więc nigdy nie było nikogo tutaj pokazanego i prawdopodobnie nie będzie do czasu, aż będzie to może jakiś mąż. Raczej nie chcę tego robić. Poza tym zdradzę Wam, że w obecnej sytuacji, w której jestem, jakby to jak żyję, nie mam w ogóle czasu nawet, żeby wyjść na kawę obok do kawiarni albo, nie wiem, na spacer, więc podejrzewam, że ów kandydat musiałby mnie zaczepić gdzieś w metrze. Tak więc jako osoba, która nie ma życia towarzyskiego w ogóle, bo nie ma czasu, no to obecnie mam inne priorytety. Oczywiście taka osoba dodaje skrzydeł i tak dalej. Ja jestem zwolenniczką tego, żeby ktoś jednak był, bo sama całego świata nie udźwignę na te barki, ale generalnie nie jest. Jest czasami ciężko i trzeba po prostu kogoś, kto by mógł nas trochę wesprzeć. Także tyle w temacie tego pytania. A teraz już idę rozpakować moje zakupy, bo kupiłam bardzo dużo rzeczy. Kupiłam aż dwie paczki kurczaka i mleko migdałowe. To wszystko. Tak, dobra, lecę coś zjeść i potem się odezwę do Was.
Padam. Muszę dzisiaj trochę odespać. Budzik na 8, 8 godzin snu. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. No i jutro ostatni dzień siedzenia nad filmem ze wszystkimi w mojej grupie. Mam nadzieję, że to skończymy, więc trzymajcie kciuki za ostatni dzień tak naprawdę właśnie tej edycji. Żebyśmy dobrze coś skończyli i żeby wyszło wszystko super. Później będzie więcej luzu i odpoczynku. A tymczasem zbieram się do snu. Pora trochę odpocząć po tym dniu i trzymajcie kciuki. Pa, pa.